Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dziś dalszy ciąg o pracy opiekunki w Niemczech. Wiem, że jest to temat, który nie wszystkich interesuje, bo nie wszystkie się wybieracie do pracy w Niemczech, ale jest wiele moich widzek, które obecnie pracują albo są takie, które chcą się do takiej pracy wybrać. Więc myślę, że takich kilka informacji z mojej strony na pewno im się przyda. Dziś skupię się na dniu pracy opiekunki, jak wygląda praca w ciągu dnia. Więc tak jak już powiedziałam w pierwszej części, w każdym niemieckim domu jest tak zwany plan dnia, czyli o który jest śniadanie, obiad i kolację. Śniadanie seniorzy jedzą bardzo różnie. Są tacy, którzy na przykład wstają o godzinie siódmej, trzeba ich przygotować. Jeśli jest to osoba w miarę sprawna i chodząca, trzeba pomóc jej wstać z łóżka, trzeba ją zaprowadzić do łazienki. Może to być przy pomocy rolatora albo po prostu podając jej ramię i tam dokonuje się toalety. Myje się twarz, myje się ręce, myje się zęby, ewentualnie protezę, kremuje, czesze, no i oczywiście ubiera. Czasem senior próbuje sam się ubrać, to mu trzeba na to pozwolić. Czasem warto też um, skorzystać z jego, z jego pomocy albo dawać mu nawet pewne rzeczy zrobić, żeby on się czuł potrzebny. I jak senior wykona jakąś taką czynność, zawsze dobrze jest seniora za to pochwalić, że ładnie to zrobił i że w ten sposób nam pomaga. To zawsze mobilizuje osobę, z którą się współpracuje i zawsze chętnie, chętnie niektóre rzeczy robi. I potem przygotowuje się śniadanie. Śniadanie jest bardzo różne w różnych domach. Najczęściej jest to kawa i jest to jakaś chałka z masłem, z dżemem albo z miodem. Czasem są to jakieś kanapki z wędliną, ale to różnie w różnych domach jest. To już na pewno osoba, która tam będzie, albo rodzina Was o tym poinformuje. Potem senior zazwyczaj po śniadaniu, po tabletkach, które senior przyjmuje, odpoczywa. I najczęściej odpo- odpoczywa w salonie, oglądając telewizję albo słuchając muzyki. Różnie, różnie to bywa, to już, tak jak mówię, zorientujecie się na miejscu.
A potem jest obiad. Mnie nie zdarzyło się przygotowywać obiadów dwudaniowych. Za, najczęściej przygotowuję się albo zupę, albo drugie danie. Czasem jak mam ochotę na coś słodkiego, to kuszę się do zupy dołożyć jakiegoś naleśnika albo racucha, ale to tylko wtedy, jak mnie się chce. A tak zazwyczaj robię właśnie albo zupę, albo drugie danie. Różnie to bywa. Czasem przystosowuję się do tego, co senior chce, bo go pytam, na co miałby ochotę, bo czasem lubi jakiś, jakiś kotlet, czasem lubi rybę, czasem jaki ma ochotę na jakiś gulasz, więc dopytuję. Dosmaczam raczej po swojemu, nie staram się zbyt pikantnie, bo wiadomo, seniorzy nie lubią zbyt pikantnych rzeczy i nie lubią zbyt słonych, więc tak staram się doprawić delikatnie. Zupy też właściwie przygotowuję tak jak w Polsce, bo Niemcy lubią zupę pomidorową, lubią zupę ziemniaczaną, lubią no, przeróżne, lubią rosoły, no różne, lubią barszcze czerwone. Jaka Wam tam zupa, lubią też krupniki, jaka Wam tam przyjdzie zupa na myśl, to w uzgodnieniu z seniorem można taką zupę zrobić. I to jest już cały obiad. Po obiedzie seniorzy najczęściej odpoczywają w łóżku, albo na kanapie, albo w łóżku. I wtedy macie wolny czas. Trzeba seniora poinformować, że to jest wasza przerwa i idziecie na dwugodzinną przerwę. Dobrze też jest powiedzieć rodzinie, o której chcecie tą przerwę wykorzystać, bo czasem jest tak, że właśnie w tych dwóch godzinach wolnych rodzina jedzie, ma ochotę jechać z wami na zakupy, więc wy już tej dwugodzinnej przerwy nie macie. Czasem jest tak, że rodzina pozwala po kawie jeszcze gdzieś na jakiś godzinny spacer wyjść, ale bywa też, że takiej przerwy już nie macie, tylko tracicie właśnie ze względu na te zakupy. I po, po tych zakupach, czy ewentualnie po tym spacerze, ja zawsze wykorzystywałam to na spacer, bo ta praca jest bardzo stresująca. Jesteście, tak jak ja mówię, dwadzieścia cztery godziny w trybie czuwającym. Więc to sprawia też, że jesteście spięci, zestresowani i, i właśnie ten spacer, obcowanie z naturą, ze świeżym powietrzem bardzo dobrze robi. Poza tym poznajecie okolice, wiecie, gdzie jesteście, umiecie się poruszać, nie zginiecie. Zawsze warto robić sobie zdjęcia domu, w którym mieszkacie, bo ewentualnie jeśli coś się wydarzy, to będziecie wiedzieli, gdzie wrócić, bo zawsze można kogoś zapytać.
I po tej przerwie czy ewentualnych zakupach jest czas na kawę. Kawę piją seniorzy bardzo różną, czarną, z mlekiem, z cukrem. To też, tak jak mówię, każdy, kto tam jest, czy rodzina Wam podpowie i będziecie wiedzieli, jaką kawę pije. Najczęściej są to kawy z takiego ekspresu przelewowego. W większości domach czasem się spotkałam z ekspresem kapsułkowym, ale to rzadko. Najczęściej są to ekspresy właśnie przelewowe i do kawy jest coś słodkiego. Tu, jeśli chodzi o, o to właśnie coś słodkiego. Ja wiem, że dużo opiekunek jedzie i piecze ciasta. Ja na początku też tak robiłam, ale wiem, że, że lepiej, w tej chwili wiem, że tego lepiej nie robić, bo są różne ciasta w Niemczech, które można kupić i czy ciasteczka i wykorzystać właśnie jako ten słodki dodatek do kawy. A dlaczego uważam, że nie, niekoniecznie trzeba piec ciasto i ja tego na przykład nie robię? Bo rodziny niemieckie to wykorzystują. Jak im jakieś ciasto zasmakuje, no to potem bez powodu proszą o to, żeby upiec kolejne ciasto i kolejne, i kolejne. Albo przychodzi rodzina i, i, i trzeba piec, więc tym samym dokładacie sobie pracy. Tak samo jeśli chodzi o, o gotowanie obiadów. Ja nigdy nie robiłam w Niemczech pierogów. Wiem, że są dziewczyny, które robią, które robią mnóstwo jedzenia i rozdają po rodzinie. Ja uważam, że to jest zbędne. My jesteśmy tam po to, żeby ugotować dla siebie i dla drugiej osoby. Czas, czasem zdarza się tak, że odwiedza nas rodzina i wtedy senior prosi na przykład o przygotowanie dodatkowych dwóch posiłków. Taką ewentualność dopuszczam, bo jest to sporadyczne wydarzenie i wtedy mogę się na to zgodzić. Ale nie, nigdy tego nie robiłam, bo wiem, że Niemcy to po prostu wykorzystują i uważam, że szkoda tracić czas, który jest nasz, na dodawanie sobie pracy. W ciągu dnia mamy mnóstwo pracy, bo po kawie, tak jak mówię, senior ogląda, czasem bywa tak, że senior potrzebuje naszego towarzystwa i ogląda telewizor, komentując w naszym towarzystwie. Dużo seniorów lubi, lubi towarzystwo i lubi być z nami, a my przecież mamy jeszcze w ciągu dnia, powiedzmy, pranie, mamy też Prasowanie. Codziennie trzeba oczywiście posprzątać miejsca, w których się przebywa albo w których przebywa senior. Więc musicie zadbać o to, żeby była czysta pościel, żeby sypialnia była wysprzątana, żeby była czysta łazienka, czysta kuchnia, czysty przedpokój i czysty salon, bo to są miejsca, z których korzystacie. Tak samo jest na przykład z myciem okien. Ja wiem, że mycie okien jest bardzo kontrowersyjne i ja wychodzę z takiego założenia, że jeśli pojadę i powiedzmy w kuchni jest okno, z którego, przez które lubię wyglądać, nie jest to duże okno, ale jest to okres letni, gdzie niestety muchy to, to okno nam brudzą, więc ja to okno, same szyby y, przecieram, żeby było widać, żeby było czyste. Bardzo rzadko mi się zdarza, żeby okna myć, bo uważam, że nie jesteśmy do tego. A jak pokażemy to z własnej woli, no to, to potem, jak to mówią, mamy już to wpisane w swój zakres obowiązków. A pamiętajcie też, że jeśli my się na jakąś czynność zgodzimy, to dziewczyna, która po nas przyjeżdża, to nawet jeśli nie chce tego zrobić, to rodzina na niej wymusza, bo twierdzi, że poprzednia opiekunka to robiła. Więc musicie zawsze brać pod uwagę, że to działa w dwie strony. Bo też jest tak, że dziewczyny pokazują jak najwięcej z siebie, żeby się przypodobać rodzinie niemieckiej. Naprawdę nie ma takiej potrzeby, bo jeśli rzetelnie wykonujecie to, co powinniście, to już uważam, że to wystarczy. Bo sama wasza obecność, samo to, że musicie zadbać o segregację śmieci, musicie wiedzieć, kiedy, którego dnia i o której godzinie wystawić dane śmieci, bo najczęściej w domach właśnie tak jest, że to jest w waszym obowiązku, bo nikt za was tego nie zrobi. Musicie iść na przykład, jak blisko jest sklep, zrobić zakupy i to jest też wasz obowiązek. Musicie iść na przykład do apteki, wykupić leki albo iść do przychodni, odebrać receptę na leki. To jest bardzo dużo rzeczy, które wchodzą w tą naszą pracę, więc myślę, że naprawdę nie ma sensu dokładać sobie dodatkowej pracy. Albo powiedzmy pracę w ogrodzie. Ja z prac ogrodowych zawsze ograniczałam się tylko do ścinania kwiatów, ewentualnie do zbierania jakichś owoców. Nie, nie bawiłam się w żadne sprzątania. Owszem, jeśli był taras, na którym em, przebywaliśmy, to owszem, tak, ten taras y, sprzątałam. Jeśli były kwiaty w, w donicach na wazonie, to owszem, te kwiaty podlewałam, bo podlewałam również kwiaty w mieszkaniu. Jeśli są zwierzęta, to musicie też brać pod uwagę, że te zwierzęta trzeba karmić, trzeba im te miski umyć, więc to jest dodatkowe, dodatkowe wasze obowiązki. W każdym domu jest naprawdę inaczej.
I, i to, że wy tak bardzo chcecie się przypodobać niemieckiej rodzinie, to naprawdę nie ma znaczenia, bo praca, uśmiech jest wystarczający do tego, żeby rodzina to akceptowała, bo jest taka zasada, że osoba, która zrobi to, co powinna zrobić, i osoba, która robi dużo więcej niż ta osoba, dostaje tą samą zapłatę. Więc musicie się zastanowić, czy warto z siebie dawać jak najwięcej. Ja na początku, ponieważ nie znałam tej pracy i nie wiedziałam o charakterze tej pracy, na pewne rzeczy się godziłam. Później już wycofywałam się z tego, dlatego że ja nie zakotwiczałam się w jednej rodzinie długo. Ja zmieniałam pracę, zmieniałam okolice i to też jest dobre, bo rodzina się do nas przyzwyczaja i wymagania rodziny rosną, bo zaczynają nas traktować jak członka rodziny i nie zawsze się z nami liczą, czasem potrafią być też niemili. To, to musicie też brać to pod uwagę. Nie wolno nam też zajmować się paznokciami, jeśli chodzi właśnie o higienę, paznokciami u nóg. Tu są specjalne osoby, które przychodzą do pielęgnacji stóp. Tego nie róbcie, bo są starsze osoby, bardzo często mają zaburzenia krążenia, mają stopy cukrzycowe i nieumiejętne wycięcie paznokcia może spowodować nieko-, nie, niegojącą się ranę i niestety potem się robi z tego problem. Jedynie co, to możecie obciąć paznokcie u rąk. Jeśli seniorka ma takie życzenie, to można jej ewentualnie te paznokcie pomalować, jeśli ma, ma taką ochotę. Ale to jest, to jest naprawdę wszystko. Nie mierzycie cukru, nie, nie układacie leków. Leki tylko podajecie, pilnujecie, bo czasem senior woli to robić sam, to mu trzeba na to pozwolić, ale po prostu trzeba tylko kontrolować, czy te leki bierze. To, to tyle. Nie wolno robić zastrzyków, nie wolno robić jakichś, opatrywać jakichś trudno gojących się ran czy odleżyn. Warto zawsze skonsultować to z rodziną i ze służbami medycznymi, które tam są, i one działają bardzo sprawnie. Właściwie do każdego seniora przychodzą, ewentualnie na przykład do kąpieli, czy pomagają właśnie leki układać, czy robią jakieś zastrzyki. Z nimi się skonsultować i z rodziną, i wtedy Już wie, wiecie, co robić, ale na własną rękę nie podawać. Jeśli robicie coś takiego, robicie to na własną odpowiedzialność i potem musicie niestety konsekwencje ponosić sami. Także jak widzicie, praca opiekunki wcale nie jest łatwa, bo stres jest w każdym momencie. Nigdy nie wiecie, jak, jaki będzie stan seniora, czy on będzie tak stabilny jak na początku, czy się coś, coś nie zmieni. Musicie go też obserwować i ewentualnie współpracować z rodziną. Czasem jest tak, że coś zaobserwujecie, że powiedzmy senior ma problemy ze snem. No, ale na przykład rodzina nie zgadza się na podanie jakiegokolwiek choćby ziołowego leku nasennego. No, jest z tym problem, bo senior się męczy i wy także, bo trzeba czasem w nocy wstawać, bo on nie potrafi zasnąć. Jest to duże utrudnienie, no ale niestety z rodziną podopiecznego musicie się liczyć i czasem, jak to mówią, trzeba zęby zagryźć i, i się po prostu z tym zmierzyć. Więc to wcale nie jest, wcale nie jest taka łatwa sytuacja. Czasem też rodziny niemieckie traktują swoje, swoich rodziców dziewięćdziesięcioparoletnich, jakby mieli po sześćdziesiąt parę lat i zabierają ich na różnego rodzaju wycieczki, zabierają ich do jakiegoś lokalu, albo przychodzą i przesiadują godzinami i jest mnóstwo ludzi, a to niesamowicie męczy, męczy takiego, takiego podopiecznego. No, ale niestety też nie możecie tu się obrażać, ani nie możecie jakoś powiedzieć tej rodzinie, że nie jest to właściwe dla, dla tego podopiecznego, bo oni mają jednak inne podejście do tego niż my. I czasem nawet jak się to nam nie podoba, to musimy się godzić z tym. I to są właśnie takie kontrowersje. My chcielibyśmy coś innego, zaproponowalibyśmy coś innego, ale niestety oni mają zdanie decydujące, bo to jednak oni płacą i, i, i trzeba się dostosować do ich wymagań. Więc tyle może tak pokrótce o pracy opiekunki, o, o, o takich jakby prozaicznych aspektach dnia codziennego. W kolejnym jakby i ostatnim już odcinku opowiem Wam o, o zagrożeniach pracy w Niemczech, o współpracy z rodziną, no i oczywiście o traktowaniu przez i podopiecznych, i przez rodzinę. To, to byłoby, a dzisiaj, a na dziś byłoby to już wszystko. Mam nadzieję, że niektóre osoby wezmą to pod uwagę, które by chciały wyjechać. Być może odezwą się dziewczyny, które pracują i jeszcze coś podpowiedzą i, i coś na ten temat będę mogła w kolejnym odcinku jeszcze Wam powiedzieć. A za dziś Wam bardzo dziękuję i jeśli Wam się podobało, to bardzo proszę o łapkę w górę i oczywiście proszę też o subskrypcję. Zachęcam bardzo do komentarzy, uwielbiam Wasze komentarze, uwielbiam je czytać, no i oczywiście na każdy odpisuję, bo mam wrażenie, że jestem bardzo blisko Was i, i tak jakbym z Wami rozmawiała nie przez ekran, a oko w oko. Więc moi kochani, to na dziś wszystko. Dziękuję Wam bardzo i do widzenia.